Olga Misiuk, Lenka, Fryderyk i podróże. Wydawnictwo Literatura. Rozdział pierwszy. O tym, jak łatwo pokłócić się z przyjacielem. Lenka uwielbiała podróżować pociągiem. Tylko takie podróże sprawiały jej radość. Przeróżnymi ekspresami, pośpiesznymi lub wlokącymi się leniwie pociągami osobowymi docierała tam, gdzie jednoocy piraci ładują do skrzynek wyciągnięte z morza skarby, albo gdzie czerwono-zielone papugi od nadmiaru słońca zaczynają mówić w obcych językach. Właśnie siedziała nad strumieniem i obmyślała kolejną podróż. Zabrać czerwoną sukienkę? Gdzieś po drodze może trafi się przyjęcie. Dwa, nie, nie dwa, lepiej trzy małe upominki, gdyby spotkała w podróży kogoś, kogo chciałabym obdarować. Kanapki z żółtym serem, sałatą, pomidorem i jedną dojrzałą śliwką. Nie, nie śliwką, czereśnią. Co tam jeszcze? Szczoteczkę do zębów. Nie, zajmuję za dużo miejsca. Ale koniecznie woreczki na nasiona kwiatów, które spotkam po drodze. Woreczki, zapisała na małej karteczce, którą trzymała na kolanach i uszczęśliwiona mruczała sobie dalej pod nosem. Skoro jestem przy woreczkach, to jeden worek ryżu, jeden kaszy, jeden suszonych jabłek, jeden makaronu świderków, jeden makaronu nitek. Suchy prowiant i wysuszony prowiant jest niezwykle ważny w życiu prawdziwego podróżnika. Pouczała samą siebie. Dalej, dalej, żeby tylko niczego nie zapomnieć. Harmonijkę ustną! Wykrzyknęła uradowana. Podręczny akordeonik i podróżną perkusję. Podróż bez muzyki nie jest przecież wiele warta. Co jeszcze? Co jeszcze? Może scyzoryk i latarkę i kompas? Podpowiadał Fryderyk, który zamierzał poczytać nad strumieniem. Rozkładał właśnie swój żółty kocyk.
Niby po co? Obruszyła się Lenka. Ponieważ czytałem, że w podróży podstawą jest... Czytałem, czytałem, zaczęła go przedrzeźniać Lenka. Tu nie chodzi, żeby czytać, tylko żeby wyjechać, żeby ruszyć, żeby wstać i iść, jechać, pędzić, gnać w świat. No tak, ale z tymi workami makaronu i perkusją to chyba trudno tak gnać, zauważył Fryderyk nieco złośliwie. Przecież jadę pociągiem, fuknęła Lenka. A poza tym ty nic nie rozumiesz. Fryderyk już otwierał pyszczek, żeby odpowiedzieć Lence, gdy ze strumienia wynurzyła się piękna Euzebia ze swoją siostrą bliźniaczką, brzydką Eusebią. Miały na sobie najmodniejsze w tym sezonie dwuczęściowe kostiumy kąpielowe z tataraku. Wszyscy lubimy te eleganckie bliźniaczki, gdyż obie były niezwykle, ale to niezwykle miłe. Ponieważ jednak nikt nie odróżniał, która z Eusebii jest Eusebią piękną, a która Eusebią brzydką, bo żadnej nie chciał nikt urazić, zwracano się do każdej z nich droga Eusebio lub też szanowna Eusebio, albo po prostu złociutka ty moja, kochaniutka lub skarbeczku. Siostry otrzepały się z kropelek wody i podeszły do kocyka, na którym leżał Fryderyk. Co czytasz? Zapytały. E, takie tam, nic poważnego. Fryderyk był wyraźnie speszony, a ponieważ Fryderykowi nigdy się to nie zdarzało, Eusebie zaczęły bacznie mu się przyglądać i nawet Lenka, która zajęta była swoją podróżną listą, spojrzała na niego z zaciekawieniem. A to heca, wykrzyknęła po chwili. Czyta pewnie jakieś trele morele, bajeczki, a udaje filozofa, mądralę. Wie nawet wszystko o podróżach, choć nosa nie wyściubił z przełęczy. Pokaż, dawaj tę książkę. Nie! Zakrzyknął Fryderyk i zabrzmiało to niezwykle dramatycznie. Dawaj, mówię ci. Nie dam. Da. Droga Lenko, nieśmiało wtrąciła Eusebia. Fryderyk chyba nie chce. Pewnie, że nie chce. Czy ty myślisz, że ja nie wiem, że on nie chce? On coś ukrywa. Ukrywacz! Fryderyku, może pokazałbyś jednak Lence książeczkę? Znów wtrąciła Eusebia, żeby nie myślała, że jesteś ukrywaczem.
Nie jestem żadnym ukrywaczem, oburzył się Fryderyk. Nawet nie wiem, czy ktoś ta, taki istnieje. Nie chciałbyś ci niczego sugerować, droga przyjaciółko, ale gdybyś zajrzała czasem do książeczki, zamiast latać Bóg wie gdzie i po co, wiedziałabyś, że nie ma takiego słowa. Fryderyk zamilkł, gdyż twarz Lenki robiła się coraz bardziej purpurowa. Przynajmniej nie było w żadnej książce, którą ja czytałem, zakończył ugodowo, ale na ugodę było już za późno. Co? Wrzasnęła z całych płuc Lenka. Co? Chcesz powiedzieć, że jestem głupia? Ty, ty, ty! Fryderyk schylił głowę pokornie, czekając na gromy, które miały spaść z ust Lenki. Miłe Euzebie delikatnie przykryły łapkami uszy, bo były to naprawdę niezwykle taktowne i grzeczne Euzebie. Ty, ty! Lenka brała już siódmy oddech. Ty, ty! I nagle stało się coś dziwnego, bo Lenka nic nie powiedziała, tylko jęknęła przeraźliwie, odwróciła się na pięcie i uciekła z nad strumienia. Biedny Fryderyk podniósł głowę i smutnym wzrokiem popatrzył na oddalającą się Lenkę. Po czym znów zawiesił głowę i powlókł się do swego domu, trzymając w łapce książeczkę, której tytuł zasłonięty był jego kosmatym łokciem. Euzebie popatrzyły na siebie w wielkiej bezradności. O co im chodzi? Zapytała Euzebia Eusebię. Nie mam pojęcia, odpowiedziała Euzebia Eusebii, ale było to niezwykle smutne. I wskoczyły do wody. Polana nad strumieniem została opustoszona i cicha. Samotnie wyglądał nawet porzucony żółty kocyk Fryderyka. Dziękuję za uwagę.